Królestwo Mertany rozjebane przez króla Jebaka VIII. Jebak zdołał rozjebać wszystkich wrogów oprócz jednego zjebanego. Tak właśnie, młodzież wszechpolska, od zawsze największy wróg, a dlatego że Jebak był innej orientacji seksualnej, murzyni, Azjaci i geje wstali do walki z młodzieżą wszechpolską. A kurwa, precz z murzynami i innym gównem. Król potrzebował nowych scyzoryków, a kiedyś przeczytał, że kamyki z górniczej doliny są wyjebanie twarde i ostre, więc zwołał ekipę, żeby przynieśli mu te kamyki. Potem wpierdalali tam każdego kryminalistę nawet za kradzież wisienki. Nie starczało już sznurków do prania, żeby wszystkich związać, więc musieli odpierdolić co żeby nie spierdalali. Po namyśle król kazał zrobić gigantyczne pole siłowe, przez które dało się coś wpierdolić, ale wypierdolić już nie. A ja byłem tym, co spierdolił zaklęcie, to gówno się tak rozrosło, że otoczyło cały obóz koncentracyjny, a miało tylko kopalnię. Ups, o kurwa a. Więźniowie ogarnęli, że strażnicy są tak zajarani tym, że się już nigdy stąd nie wydostaną, że swoimi wyjebistymi zdolnościami przejęli władzę nad główną siedzibą Alcatraz. Król siedział po uszy w gównie, musiał negocjować z hołotą. Papier toaletowy. Król zrzucał im wszystko, czego chcieli w zamian za niebieskie kamyki, m.in. dziwki, kokainę, żarcie, tanie wino, browar i spirytus od ruskich. Pewnego dnia sprowadzili kolejnego więźnia, nie wiedział, co go czeka i lepiej by było dla niego, gdyby się nie dowiedział lub zginął na drugim zakręcie. W imieniu króla Jebaka VIII. Zajeżdżenie rowerem po chodniku przecinek a skazuje cię na stój kurwa czego. Więc kryminalisto, ten list musi dotrzeć do kwatery Radio Maryi, a takiego możesz mi possać. Zamknij dupę i słuchaj, dostaniesz trzy rzeczy, jak to mówił Dżin, spełnię twoje trzy życzenia, a to dawaj to kurwa. Ej ty, opuść tą kosę, nie widzisz, że jestem ważną osobą, a i jeszcze coś powiedz żółtkowi, żeby się jebał. Zamknij ryj, dobra, wpierdalać go. O kurwa a.
O nowy, dawajcie robimy mu chrzest, ściągaj mu spodnie, o kurwa ale mały, spierdalać pedały. No już wstawaj. Dzięki za uratowanie dupy od tego geja, nie ma za co. Moim zadaniem jest witać nowych i uświadamiać ich, że stare zadupie to najlepsze zadupie w całym zjebanym Alcatraz. Jestem Diego, a ja, chuj mnie obchodzi kim jesteś. Ja tu nadaję imiona nowym, więc twoje nowe imię to Rudy Albert. Więc teraz Rudy Albercie powiem ci ciekawostkę. Tu w Alcatraz najpotężniejszym z więźniów jest dziadek do orzechów, wszyscy na niego tak mówią, bo nikt nie zna jego prawdziwego imienia. Wzięło się stąd, że wszystkim, którzy go wkurwiali, gniótł orzechy i stąd jego ksywa, więc nie radziłbym go wkurwiać. Mówię ci, straszny ból, wiem coś o tym. Po drugie jesteś w kolonii karnej dla niewyżytych seksualnie gei i pojebów i na każdym rogu możesz być wydupiony lub zabity. To drugie jest mniej straszne, wierz mi. My ze starego zadupia wyciągamy niebieskie kamyki ze ścian i później to dajemy królowi, on nam za to daje kurwy żarcie i najważniejsze wino za 3 złote. Nikt z Alcatraz nie wie, co to za kamyki, ale gówno nas to obchodzi, dostajemy żarcie, dziwki i winko i jest git, chuj nas to wali, czy król sobie to wsadza w odbyt, czy buduje zamek. On nam płaci, a my żyjemy tu jak królowie. Stój pedale, zaraz zrozumiesz, co to jest kilof wbity w twarz. Co kurwa to? Nie pamiętasz mnie, to ja Ferdek z przedszkola. Zawsze zabierałeś mi klocki, a raz mi jednego wsadziłeś w odbyt, bo nie chciałem ci go oddać po dobroci, a teraz zostaniesz unicestwiony. Przez ten klocek teraz mam dupę jak wiadro po wyjmowaniu go operacyjnie. Co on pierdolił? Jaki Ferdek? Nie znam żadnego Ferdka. Ludzie rzeczywiście tu są geje i pojeby, powinienem bardziej uważać. Jeszcze ktoś mnie tu zgwałci i będę miał taką dupę jak tamten dziwny facet. O nie, zmutowana kura z Czarnobyla. Gdek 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 gdek. Normalnie czuję się, jakbym grał w Shadow of Czarnobyl.
Dawaj kasę, telefon i buty, jeśli chcesz żyć, a jak ty chcesz żyć, to spierdalaj mi z drogi, to jak nie chcesz po dobroci, to to jest napad.
Excellent. Liu Kang, Sonya, Jax, Kitana, Jade, Sub-Zero.
Kurwa nie wyrobię, jestem tu dopiero 5 minut i już dwóch pedałów chciało mnie zabić. Jeszcze muszę pokonać ten most i dwóch cweli zagadam, może mnie przepuszczą. Dzień dobry panie władzo, czego panowie pilnują? Mostu, bo jacyś kleptomani deski zapierdalają i ludzie przejść nie mog. No rzeczywiście jakiś ten most dziurawy. Czego tu chcesz kurwa? Chcę przejąć władzę nad obozem, a co? Ano to wbijaj. O kurwa, ale burdel, wszędzie patologia na lewo i na prawo.